Okej.
Leave and commie bastards!
Co? Co?
Let's get up out of here.
Co? Szybko. Czy my się tylko palimy, czy my zginiemy? Ej. Szybko. <gasps> Co? Ej. Ej. Co? Cztery strzały musiałem w niego ładować. What the fuck? Cześć kochani, z tej strony Kalus, witam was już w czwartym odcinku z GTA San Andreas edycja ostateczna. Niestety mieliśmy troszeczkę dzień przerwy, z tego względu, że Rockstar odwalił, usunął GTA. Na szczęście udało im się to szybko naprawić. Standardowo mordki, jeżeli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Osoby nowe zachęcam do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z GTA, a odcinki są codziennie o 17:00, także zapraszam. Tyle słowami wstępu ode mnie i przejdźmy do kolejnych misji i myślę, że zaczniemy sobie wątek u Rydera. A, wróć między 12 a 20. Okej, także widzimy się za chwilę.
Damn, what the fuck is this? Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn! Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
Okej, tak więc zaczynamy misję u Rydera od naprawdę kozackiej misji, czyli okradanie wuja Sama.
Where is this old motherfucker? When the hell is
Zawsze jak byłem młodszy, to miałem problem z tą misją z tego względu, że nie wiedziałem, że
Relax, man. We ain't there yet.
he? Yeah, right, Carl.
trzeba wcisnąć shift, ale jakimś cudem udało mi się później to przejść, więc ta misja
You always right. That's my homie, Mr. Right.
Shut up.
nie będzie nam sprawiać jakiegoś
You can't stop me.
Who can't?
problemu.
Whatever.
Z racji tego, że też mamy dużo czasu, mamy 8 minut na to, a tych skrzyń nie jest dużo do zebrania. I tak, mordki, standardowo zaczynamy GTA San Andreas od ogłoszeń parafialnych, czyli od ogłoszeń parafialnych, tak, musiałem to powiedzieć dokładnie 3 razy, także to się wytnie.
Także tak, zaczynamy misję u Rydera. Będą u niego na pewno ciekawe misje. Z tego co pamiętam powinny być chyba 3 bądź 4 i zakończymy sobie u niego wątek. I w następnym odcinku rozpoczniemy oczywiście u Cesara Villalpando. Z tego względu, że u OG Loca są nudne misje i jakoś nigdy nie przepadałem za nimi.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, I got it ninja style. Right.
Ninja.
Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Tak, zrobiliśmy to jako ninja. Okej, także moi kochani, rudy CJ, a nie rudy, tylko różowy, wjeżdża na rejony. Dobra, to sobie przejmie, musisz zachowywać się cicho. O kurwa. A czym to było? Kontrolem? Kontrolem, okej, dobra. O, wujek sam sobie śpi. Także nie będziemy się nim totalnie zamartwiać. Bierz to CJ. Okej, mamy pierwszą. Kucnijmy. O nie, nie, nie. Dlaczego ty to opuściłeś? CJ, podnieś to. Jak ja mam to podnieść? A, okej, F. Dobra. Na spokojnie, pomalutku. Żeby nie obudzić wuja sama. No, dobra. Mamy pierwszą skrzynkę. Jeszcze dwie.
Keep it coming, CJ.
Także teraz pójdziemy sobie na troszeczkę małym ryzyku, z tego względu, że wejdziemy do pokoju wujka. Z tego co pamiętam, ten pokój był... Okej.
Leave and call me, bastards!
Co? Co?
Let's get up out of here.
Co?
Ryder, where the hell you at, man?
Jak? Jakby... Co? Okej. Okej, mordki, jesteśmy w tym samym miejscu, ale że ja chcę wejść do tego wujka i przede wszystkim mieć zdjęcie do miniaturki, to ja do niego wbiję. Nie wiem, czy właśnie, żeby go nie dotknąć. O, idealnie, okej. Powoli CJ, powoli CJ. Bierz to. Dobra. I jedziemy dalej. Oczywiście nie będziemy zbierać sobie wszystkich skrzynek z tego względu, że chciałbym przejść dalej, a jakoś nie zależy mi zbytnio na tych osiągnięciach, więc weźmiemy sobie tylko 3 skrzynki i spadamy. Tylko zastanawiam się, dlaczego on się wtedy obudził. Jakby ja go nawet, nie wiem, nie obudziłem jakoś mocno, po prostu drzwi otworzyłem. A tu nagle się dziadek obudził. Dziwne. Ale dobra, mamy zrobione. Także fajnie. Dobra, hałasuj sobie. Mamy to. Okej.
You're a Natural housebreaker, homie.
Znajdź kolejną skrzynkę albo wróć do furgonetki. Dobra, wracamy do furgonetki, nie ma co.
Let's get up out of here.
Dawaj. Come on, Ryder. Boże, jak on śmiesznie biega, jakiś grubszy jest, mi się wydaje, niż w oryginalnej wersji. No i dobra. Wróć bezpiecznie do kryjówki. Na pewno wrócimy bezpiecznie do kryjówki. Mamy misję zrobioną, to jest najważniejsze. Także mordki, w komentarzach dawajcie znać, czy chcecie, abym kontynuował kolejną serię, gdy skończymy San Andreas, przykładowo z Vice City, czy chcielibyście
All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we can use.
I'm on it.
bardziej oglądać u mnie streamy, ponieważ mam w planach zrobić niedługo streama z
Seriously, Ryder, man, you gotta give up your stick.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
GTA Vice City, ponieważ trójki jakoś zbytnio nie chcę wrzucać na YouTube'a,
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
z tego względu, że nie jest też jakoś zbytnio
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
oglądana, a San Andreas i Vice City to jednak są te dwa klasyki, które gdzieś, wiecie, zostawiły jakiś ślad
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is child.
na serduszku naszym. Dobra. Zaparkuj furgonetkę w kryjówce. Zaparkujemy tyłem. Oj. No, okej. Mamy zrobione.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Włamań możesz dokonywać w nocy, jeśli nie wykonujesz żadnych misji. Tak, wiemy, wiemy. Nie musimy tego oglądać. Mimo że jakoś nigdy tego nie robiłem, więc spróbujemy sobie na pewno to zrobić w którymś odcinku, jeśli będę miał czas. Tak samo będę musiał robić misję karetki, ponieważ kiedyś jak przechodziłem San Andreas, to przechodziłem je na kodach. Jakoś nigdy mi nie sprawiało, wiecie, problemów strzelanina z innymi wrogami, a tutaj jednak no nie chcę używać kodów, więc będę musiał
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes.
zrobić tą karetkę.
Just think about what I said.
Zabijemy cię.
Ah, you a scrapper then.
<clears throat> Okej, mamy szacunek na plus. O, graffiti mamy kolejne, także sobie je zamalujemy, żeby było wiadomo, że tutaj Grove Street Family rządzi. Dobra. Także jedziemy na kolejną misję do Rydera i widzimy się za chwilę.
Cart game real annoying, ain't it, huh? Hey, Ryder, what the hell you doing?
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me.
My wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. And it's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in 5.
Okej. Kolejna misja.
You drive, CJ, seeing as you missed the driver and all.
Ta misja jest akurat spokój. Fajna będzie tutaj strzelanina i mam nadzieję, że wrzucę mu te skrzynki jak najszybciej.
Not your shit. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Ponieważ z tym też miałem zawsze problem, nie trafiałem tymi skrzynkami.
Well, let's go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Ale tak. Zobaczymy, ile tutaj jeszcze będzie misji u Rydera, bo właśnie nie
Man, I ain't riding your shit, man.
Good.
pamiętam, czy po tej misji będziemy mieli jeszcze jakiś wątek u niego,
Means you concentrate on the road then.
You love to give a homie a hard time.
czy to już będzie koniec Rydera, jeśli chodzi o wiadomo
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging them to death?
co, ale też nie chcę spoilerować.
Watch the road, motherfucker. The road.
Także patrzcie, co się teraz dzieje. To będzie wjazd, to będzie wjazd, to będzie
Yeah, here we go.
That's our train, all right.
wjazd. I cyk, tutaj na wagosów.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Szybko. Dobra, ciśniemy. Jeszcze jeden. I cyk, headshot. Dobra, tu jeszcze balasy nam wiadą. No ale jakoś nie będę się nim przejmował, ponieważ to będzie szybka akcja.
Oh, what's this? They got all us riding around party?
Look like we everything in South Central.
Dawaj, CJ.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Tu cyk. Piękny wślizg.
Go check out the train, CJ.
Ej, ale jakby teraz zauważyć, to trochę się zmieniły skiny, bo ten skin był, ale tego skina nie widziałem. Inny był. Ale dobra, nieważne. Wjeżdżamy na pociąg, a raczej wskakujemy i przerzucamy skrzynki Ryderowi.
Damn, what is that?
<laughs>
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Mam taką nadzieję, Ryder.
Throw me some boxes, CJ.
Dobra. I hop, łap pierwszą. Dobra.
I got it.
Kolejna. Cyk, kolejna. Dawaj, Ryder, łap to.
Nice throw, fool.
Dobra, idzie bardzo łatwo.
Bullseye.
Żeby tylko go, nie daj Boże, nie wysadzić. Bo znając moje szczęście, trafiłbym jedną skrzynką i bym go wysadził.
Oh, yeah. And another one. Okay, CJ, that's all I can carry.
Dobra, mamy to.
Hop in the car and stab out, fool.
Szybko, szybko, CJ, bo teraz nas psy będą gonić. Dawaj.
Man, we got one time in Montana.
Oj, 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 oj. Szybko do paint spray. Oj, przepraszam. Szybko, Ryder, zabij go. Ryder, dawaj. Musisz go zabić, Ryder. No.
Ain't never gonna catch this bastard.
Wiecie co? Zatrzymam się. A co? We mnie nie wjechał? Jak wyczuł, że będę hamował. Kurde, 3 gwiazdki, niebezpiecznie. Szybko, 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 szybko. Kurwa.
Spray.
Co jest? Jakim cudem on się zapalił? Okej.
Head back to Grove Street, fool.
Jakby... Co? No nie. Naprawdę?
Szybko. Czy my się tylko palimy, czy my zginiemy? Ej, szybko. <gasps> Co? To samochody się tak teraz podpalają?
Bye, Rod.
To chyba będzie naprawdę odcinek faili. Jakby nie patrzeć, co tu się w ogóle stało w tym momencie.
Damn, homie, your stuff was tight.
What the fuck?
Yeah, you too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
Okay, later then.
For life, CJ. For life, you heard?
To było dziwne, ale okej. Lecimy z kolejną misją. Teraz w sumie jestem ciekaw, co to będzie za misja u Rydera. Jakby totalnie ich nie pamiętam.
Hey, Ryder! This nigga low. Ryder!
Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school.
'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10.
No, that ain't it.
<laughs> 'Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius.
<laughs> Oh, yeah.
Who has more straps than anybody?
More guns.
Who has all the straps, huh?
A man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army. Let's go.
Yeah. Yeah. Get that out of my face, man.
Go hit the wet, man. Go hit the wet.
You know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
Okej, właśnie sobie zdałem sprawę z tego, że zaliczyłem troszeczkę małego faila, ponieważ ta pierwsza misja, którą wykonywałem sobie w tym odcinku, to nie był wujek Sam. I tak się zastanawiałem, czy oni zmienili tytuł i w tym momencie <laughs> będziemy w cudzysłowiu okradać wuja
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
Sama, ponieważ tak naprawdę jedziemy do wojska,
Ocean Palace.
How we get this van?
żeby zabrać im broń.
It wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clockwork, real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Więc to jest naprawdę odcinek faili, ale dobra, nieważne. Lecimy dalej. Z tego, co właśnie pamiętam, bo teraz sobie przypomniałem, chyba to jest właśnie ostatnia misja u Rydera.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you, CJ, you gotta stick by your homies.
Więc zaczniemy sobie oczywiście jeszcze pewnie w tym odcinku wątek u Cezara.
Yeah. Yeah.
A u Cezara też są nawet fajne te misje, więc będzie na pewno ciekawie. Mam tylko nadzieję, że zrobię w miarę szybko OG Loca, ponieważ jakoś mówię, nigdy nie pasjonowały mnie te misje u niego. W ogóle patrzcie tą wodę, nie? Jak to fajnie wygląda. Aż jestem ciekaw, jak to wszystko musi wyglądać w Vice City. Obstawiam, że będzie to wyglądać nieziemsko.
This is the spot. National Guard Depot.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs. Now get in there and open the damn gate.
Ty. Na pewno. Na pewno są to niedzielni żołnierze Ryder. Dobra, trzeba tu wskoczyć. Zestrzelić tutaj pana, ale wiecie co? Nie mam noża. Kurde no. Dobra, weźmiemy pistolet. Ej! Dlaczego on mnie zobaczył w momencie, jak zacząłem do niego celować? Tak nie powinno być.
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
Dobra. Padł kolejny. Co jest? Skąd? No, Ryder. Nie zasłaniaj mi.
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Dobra.
Okay, we in.
Dobra.
Move it, Ryder.
Ej! Kurde! Kurde!
G.
Zaraz zginę. Dobra. Mamy mało życia. Trzeba to zrobić szybko. Okej. R.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Co jest? A, okej, czyli R się po prostu teraz wciskało. Bo wcześniej się to robiło numlockiem. Czyli teraz jeden guzik za to odpowiada. Okej. No, podnieś to CJ. Okej, mamy pierwszą. Ja myślę, że powinno to pójść w miarę gładko.
Okay, homie, let's load this shit up.
Nie będziemy mieli z tym problemu. Chociaż mamy mało życia, więc to mnie trochę martwi. Ponieważ tu za chwilę wybiegną do nas wojskowi. Dobra, mamy drugą. I jeszcze tylko 4. No, dawaj. Okej. O, nie będzie zbyt trudne. Tylko właśnie teraz, gdzie były te kolejne skrzynki? O, to jest pytanie właśnie. O, patrzcie! Dwie naraz. What the fuck? A wejdą dwie? Czy nie? A, jedna tylko weszła. No ale dobra, podniesiemy sobie drugą, od razu ją załadujemy na pakę. Dobra. Oho, zaczyna się.
They got more crates.
Kurde.
Shit, CJ.
Dobra, tu mamy kolejne dwie, spróbujemy je wziąć.
Shit.
No, nie, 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 opuść to. Weźmiemy je dwie naraz. Co? Dlaczego się teraz nie da? Dobra. No, CJ. No, czemu ja nie mogę podjechać pod te skrzynki? Halo. Dawaj go. Tutaj na tego paleciaka. O, dobra, mamy. Na spokojnie. Widzę, że tutaj Ryder sobie daje świetnie radę. Opuść to. No, CJ. Kurde. Widzę, że to nie chce z nami współpracować. Dobra, mamy. I teraz ostatnia skrzyneczka i uciekamy stąd. Podjedziemy sobie od tej strony. Powoli, CJ.
It's too many damn weekend soldiers.
Dobra. Gdzie tam za dużo? Ładnie sobie radzisz. Masz dopiero... O kurw. No nie. Czy ja to teraz podniosę? Powiedzcie, że ja to podniosę. Dobra, podniosę ją. Widzę, że ta gra jest tak zbugowana, że nie będzie z tym problemu. Dobra, wjeżdżamy. Okej, mamy to.
Come on, CJ, We got enough.
No na pewno mamy dość, bo ty zaraz zginiesz.
CJ, get up front and drive us out of here.
Szybko, szybko. Wysiądź. Halo. CJ, wsiadaj. Dobra. A teraz co możesz strzelać? Gdzie jest to radio wyłączone, żeby zaraz mi znowu praw autorskich nie dali?
They got a storage garage up in Willowfield. Go!
Okej, mamy radio wyłączone.
Damn, man, these idiots just don't give up.
I teraz, żebym nie pojechał tak jak
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
jeździłem zawsze, z tego względu, że nigdy mi to nie wychodziło.
Nice rhymes, man.
Jest taki jeden skrót, w który ja
Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out.
się pchałem.
Sound the horn, I throw a crate at them.
Ale dobra, widzę, że teraz nasz GPS prowadzi idealnie, bo ja zawsze tutaj pod mostem sobie próbowałem wjeżdżać i wjeżdżałem w ślepą uliczkę. Ale widzę, że nas chłopaki nie gonią. Także wjedziemy sobie tutaj, cyk, na ręcznym. O, balasy. Ej. No znowu, co jest? Czemu ten odcinek jest taki failowaty? Aha. Na pewno coś im Ryder zrobiliśmy tą skrzyneczką, no.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that work, homie.
Jezu.
It mess with your mind.
Whatever you say, fool.
Rzucaj to, szybko.
You don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
No.
We got the guns.
Dobra, to nie słuchaj naszego pierdolenia, tylko...
You ain't no gangster, homie.
Kuźwa.
Who you what, Smooth?
Szybko, szybko, szybko do Emeta.
You don't want no trouble.
Okej.
I keep it real.
Udało się? Udało się. Dobra.
That shit was tight.
Tight. Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
Głupi Ryder. No i dobra, i chyba w tym momencie kończymy wątek u Rydera. Tak, w tym momencie kończymy sobie wątek u Rydera, także polecimy sobie do Cezara, zrobimy sobie jeszcze jeden wyścig.
Blame the cops, man.
Myślę, że powoli będziemy kończyć ten odcinek z tego względu, że tak jak widzicie jest troszeczkę słaba jakość kamerki. Jest pierwsze 24 jak to nagrywam, a muszę dzisiaj jeszcze wrzucić ten filmik, także postanowiłem po prostu sobie odpalić tą lampę. Może to będzie jakoś nawet dobrze wyglądać, jak wiecie, zacznę to montować i renderować. Ale już następne odcinki oczywiście będą lepsze, nie tylko jakościowo, jeśli chodzi o moją kamerkę, ale także o całą, wiecie, otoczkę, bo teraz też muszę mówić cicho, żeby tutaj nikogo nie obudzić. I nie czuję się, wiecie, też zbyt komfortowo, jednak jest pierwsza w nocy, a ja nagrywam i muszę robić to cicho. Także dobra, tyle ode mnie. Wjeżdżamy do Cezara w El Pando. Mam nadzieję, że to jest slow... Serio to nie slow rider? Okej, dobra, to weźmiemy zawsze ten samochód, który powinno się brać. Jedyny minus tego, że ten samochód może mi trochę zarzucać na boki. I tego się martwię. Ale jestem dobrej myśli. No właśnie, dobra.
Hey, CJ, you made it.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
It's hard cash, your pink slip in the pot. Con safose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose, eh?
Yeah, well, me either.
Follow me to the race, dude.